Cześć kochani, dzisiaj Travel Bike bawi się na koncercie w Rumi z okazji siedemdziesiątej pierwszej rocznicy nadania praw miejskich miasta. Hala mosir, Rumia. Także czeka nas uczta wyjątkowej muzyki, świetnych artystów. Tu mamy halę mosir. Można tutaj się dobrze pobawić przy różnych okazjach muzycznych. Także jest to hala, hala sportowa. Wiele widowisk sportowych się tutaj odbywa. Hala mosir Rumia. Dzisiaj koncert. Pozdrawiam.